Hej, cześć, witajcie, z tej strony Hejawski i my dzisiaj wracamy. Nie było mnie bardzo dużo, bardzo długo mnie nie było, no, no, no. I wracamy, no słuchajcie, no, co mogę powiedzieć? Płakać w poduszkę można z dzień w dzień, ale no co, no, powrócić w końcu trzeba, no. Nie można się użalać nad sobą, e. Dlaczego mnie nie było, no? <clears throat> E, o, pff, e, nie, nie, co się będzie działo? O Boże, kolego, kolego, co się będzie działo? No to słuchaj, co szalone będzie. Ponieważ jedziemy z oryginalnym contentem, ukradzionym z Ameryki, który wcale nie jest oryginalny. Więc no, ja myślę, że będzie potężnie. Myślę, że będzie bardzo potężnie, bardzo dobre filmy będą. Będą mniej więcej regularnie, ale jest sprawa. Live. No, jak wiecie, albo nie wiecie, ale chyba wiecie, skoro to oglądacie, no to chyba wiecie, kim jest heiaw, no chyba oglądacie, skoro oglądacie, to chyba oglądacie mój kanał, no nie wiem, chyba. Jak znalazłeś mnie przez ten film, to siema. Pozdrawiam mamę. Dobra, no to live. Robiłem live'y mniej więcej 1 na 3 dni. A za dużo to jest, kur. Ja jeszcze byłem family friendly, o, przepraszam, przepraszam, kurwa, przepraszam, o, łe, uuu. Dlaczego jestem furasem? Bo ja się urodziłem, jestem gejem, jestem fury, jestem... O Boże, mój kursor tu jest na środku ekranu. Nie, nie jestem furasem, po prostu tak wyszło. Dobra, i ostatnie pytanie. Jakie było ostatnie pytanie?
Joined. Funkynowiec moved to VC2.
Pan Kinewec, weź mi jakieś pytanie, zadania szybko.
A jaki jest twój ulubiony smak lodów?
No to ostatnie pytanie było, jaki jest mój ulubiony smak lodów i oczywiście wiadomo, że czekoladowe i dziękuję i to jest cała informacja.
Pozdrawiam mamę.